Gość dnia.
Edyta Szewczyk, witam Państwa bardzo serdecznie w czwartkowej audycji Gość Dnia, a ze mną dzisiaj w studio Katolickiego Radia Diecezji Płockiej jest pani Małgorzata Niestępska, prezes Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Ciechanowie. Witam bardzo serdecznie.
Witam bardzo serdecznie.
Oraz pan Piotr Rogoziński, specjalista do spraw ochrony środowiska, również z ciechanowskiego PEC-u. Witam.
Dzień dobry, witam.
Sezon grzewczy już się rozpoczął w pełni. Jak Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej sobie radzi?
Radzi sobie dobrze, to znaczy trzeba było się zapytać odbiorców, tak, jak sobie radzi, ale do tej pory nie mamy żadnych sygnałów, jeżeli chodzi o jakiekolwiek problemy z dostawą ciepła i ciągłością dostawy ciepła. Cały czas napływają nowe zgłoszenia, jeżeli chodzi jeszcze o uruchomienie, ale to głównie już zostali bardziej przedsiębiorcy, którzy jeszcze jakby tutaj nie zgłosili się. Natomiast od początku października tak naprawdę wszystkie wspólnoty, spółdzielnie już rozpoczęły sezon grzewczy, czyli ciepło jest dostarczane do mieszkańców Ciechanowa.
Mhm. Wiem, że PEC w ostatnim czasie przeprowadził szereg inwestycji po to, żeby po pierwsze zmniejszyć koszty transmisji ciepła i podejść bardziej ekologicznie, tak? Stąd tutaj też dzisiaj wizyta w studio pana specjalisty do spraw ochrony środowiska. Jakie to były inwestycje i jak one wpłynęły na poprawę powietrza, którym oddychamy?
Znaczy ja tylko tytułem wstępu powiem, że generalnie zaczęliśmy w październiku taką akcję ciepło systemowe kontra niska emisja. I wejdziemy z tą akcją również do szkół, jeżeli chodzi o konkurs plastyczny, ale to będzie w listopadzie. Natomiast jeżeli chodzi o inwestycje, które były realizowane i będziemy je realizować, czyli wyjście naprzeciw tym wymaganiom ochrony środowiska, które wynikają i z przepisów unijnych, i z naszych przepisów wewnętrznych, to, co było do tej pory wykonane, to jest ta inwestycja, o której wcześniej mówiłam, czyli ta inwestycja w kocioł wodny, instalacja odpylania i generalnie poprawa efektywności przetworzenia energii pierwotnej na energię już tą, którą dostarczamy do odbiorców. Natomiast jeżeli chodzi w ogóle o wpływ jakby i to, i czym się różni właśnie ciepło systemowe od tej niskiej emisji, czyli na ile ciepło systemowe jest znacznie korzystniejsze i korzystanie z tego ciepła systemowego mniej oddziaływuje na pewno na środowisko niż korzystanie w W domu, w gospodarstwie domowym, przede wszystkim w zabudowie wielorodzinnej, z pieców węglowych, tak,
No właśnie mówiąc tak obrazowo, że mniej wytworzymy negatywnych dla zdrowia pyłów i innych substancji, przyłączając się do ciepłowni miejskiej, tak, niż jakby każdy blok miał sam się ogrzewać i każdy z osobnego pieca emitować, każdy lokal, dokładnie tak.
emisji, tak, pyłów, substancji. Do pecu, tak, właśnie do ciepła systemowego. Każdy lokal, tak, jeżeli ma czy to piecyki gazowe, czyli to zagrożenie związane ewentualnie z czadem, ale przede wszystkim ta niska emisja, czyli to, co jakby na poziomie do 4 metrów oddziaływuje bezpośrednio, jest wprowadzane jako zanieczyszczenie do środowiska, ale to może przekażę już koledze specjaliście, jeżeli chodzi o ochronę środowiska i on tutaj te różnice i też troszeczkę o tych naszych inwestycjach, które zostały wykonane i jak zmienił się ten wpływ.
Wy się tutaj doskonale wpisujecie w program gospodarki niskoemisyjnej, który właśnie przygotowuje Urząd Miasta, przygotowuje taki wieloletni dokument właśnie po to, żeby tą niską emisję zmniejszyć. Może przypomnijmy, co to jest ta niska emisja?
Tutaj nawiązując do wypowiedzi pani prezes, może na początek wypadałoby takie zadać pytanie, co nas odróżnia od innych wytwórców energii cieplnej na naszym tutaj lokalnym rynku, bo przecież my tak samo jak przeciętny Kowalski wytwarzamy energię cieplną z węgla kamiennego, prawda? Myślę, że tutaj w tym miejscu należałoby też powiedzieć nieco, a może niektórym słuchaczom przypomnieć, co to jest ciepło systemowe, prawda? Czyli to jest to taki model wytwarzania energii cieplnej, w której udział biorą przede wszystkim źródło ciepła, tak? W tym przypadku jest to centralna ciepłownia. Drugim takim elementem ważnym jest sieć ciepłownicza, czyli jest to dzięki niej dostarczamy, przesyłamy ciepło, tak? Energię cieplną. I ostatnim takim elementem są węzły cieplne, instalacje odbiorcze za węzłami, dzięki którym dostarczamy energię cieplną bezpośrednio do odbiorców. Co nam daje ciepło systemowe, prawda? Musimy pamiętać, że Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Ciechanowie działa na lokalnym rynku ciepła w oparciu o posiadane decyzje administracyjne, prawda? I to one na nas wymuszają spełnienie pewnych norm emisyjnych, szczególnie w przypadku dwutlenku siarki, tlenków azotów i pyłu, a od 1 stycznia również w zakresie rtęci. Jest to wszystko potwierdzone regularnie przeprowadzanymi pomiarami emisji, czego dowodem są posiadane sprawozdania.
Drugim takim elementem jest też fakt, że my w myśl posiadanych decyzji na bieżąco monitorujemy jakość spalanego paliwa, prawda? Tutaj głównie są takie elementy badane jak popiół, siarka, które bezpośrednio przekładają się nam na emisję.
Bo do domu jednorodzinnego w tej chwili no, nie ma możliwości wejść i sprawdzić, co jest w popiele i czy po prostu ktoś nie spala śmieci w piecu.
Aczkolwiek już teraz wprowadzona w życie została ustawa ta antysmogowa, czyli to tak naprawdę nie jest nowa ustawa, tylko zmiana w ustawie Prawo ochrony środowiska.
Mhm.
Ale
Zobaczymy, jak będzie z egzekucją tych przepisów, prawda?
to prawda.
Bo papier przyjmie wszystko, prawda? Zmiana ustawy zmianą ustawy, natomiast egzekwowanie tych obowiązków spoczywających na wytwórcach ciepła, no to już jest inna sprawa. Natomiast jeśli chodzi o przedsiębiorstwo energetyki cieplnej, was można skontrolować w każdej chwili.
Tak.
Oczywiście, tutaj reasumując może chciałbym powiedzieć, że proces wytwarzania ciepła w przedsiębiorstwie energetyki cieplnej jest w pełni monitorowany i kontrolowany, tak? Jeżeli chodzi o takie indywidualne źródła ogrzewania, lokalne, tak jak pani powiedziała, nie ma możliwości, żeby sprawdzić jakość spalanego opału, a co za tym idzie jakość spalin. Również nie mamy dostatecznej, myślę, wiedzy i umiejętności, jak prowadzić proces spalania, w efekcie czego powstają wszelkiego rodzaju substancje szkodliwe, typu pyły, typu substancje smoliste, które przedostają się do spalin.
Też jest brak świadomości bardzo duży wśród mieszkańców. Mówię nie tylko Ciechanowa, ale generalnie takich miast naszego rozmiaru. Nie wiedzą ludzie, co sobie robią, spalając na przykład plastik lub inne tworzywa w piecu. Nie mają świadomości, jaki to ma negatywny wpływ na zdrowie nie tylko danej osoby, ale też całego otoczenia, prawda?
To czemu? Ja bym powiedziała, że, bo pani redaktor powiedziała, że takich miast jak nasze, no nie wszystkich miast tak naprawdę, bo borykają się z tym problemem duże miasta przecież.
Mhm.
Tak, Kraków, bym powiedziała, Warszawa jeszcze mają większe problemy, jeżeli chodzi o przekroczenia tych norm emisyjnych, więc to jest taki, bym powiedziała, nasz problem ogólnopolski, począwszy od najmniejszych miasteczek, które nawet są kurortami, a często niektórzy jeżdżą tam do sanatoriów, żeby się leczyć na astmę, a się okazuje, że tak <laughs> również tam są spalane różnego rodzaju tak, wynalazki, które powodują już potem te szkodliwe emisje.
Smog.
No, jak czegoś nie widzimy, to tak nie do końca sobie uświadamiamy, jaki rzeczywiście jest stan tego powietrza wokół nas. Natomiast my zachęcamy do odwiedzenia też naszej strony internetowej, bo tam o tym stanie powietrza można się dowiedzieć. Czyli mamy zalinkowane strony Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska, gdzie Są informacje na temat stanu powietrza w Ciechanowie.
Mhm.
Tam można zawsze zajrzeć, dowiedzieć się.
Te informacje są aktualizowane co jakiś czas.
Tak, oczywiście, tak, z raportu.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o informacje o stanie zdrowia mieszkańców, to też nam się udało ze Szpitala Wojewódzkiego uzyskać dane i na naszej stronie są zamieszczone dane dotyczące właśnie takiej progresji zachorowań na astmę między innymi.
Mhm.
I muszę powiedzieć, że ja byłam zdziwiona, że to tak lawinowo postępuje i tak sobie kojarzę, że chyba właśnie kilka lat temu, gdzieś 4-5 lat temu, była taki moment, kiedy ceny gazu zaczęły rosnąć i część mieszkańców, nawet i domków jednorodzinnych przede wszystkim, troszeczkę przerzuciła się na to opalanie albo dostawiało te piece węglowe.
Lawinowy skok.
I tak mi się wydaje, że to nawet się w pewnym momencie pokrywa, bo tam jest od 200, potem na 600, tak już przypadków skacze ta liczba, więc tutaj rzeczywiście jakby i to się pokrywa z tymi wynikami, które przedstawiane są w Wojewódzkim Inspektoracie Ochrony Środowiska w raportach tych przekroczeń benzoalfapirenu i pyłu, a jednocześnie też no, od razu to widać właśnie w tych danych zarejestrowanych już chorych i leczących się na choroby, które to jest choroba, można powiedzieć, taka długotrwała i z którą często trzeba się borykać już do końca życia, tak leczyć się.
Także moi drodzy słuchacze, nie dziwcie się, że dzieci, dorośli zapadają na astmę, kiedy w piecach jest spalane nie wiadomo co, niestety nie to, co powinno być spalane i to wszystko jest w ścisłej korelacji ze sobą. Ja jeszcze nawiążę do kontroli. Wiem, że w czerwcu w PEC-u odbył się audyt zintegrowanego systemu zarządzania według normy ISO, więc wy jesteście nie tylko,
14 tysięcy.
jesteście też w ten sposób kontrolowani.
Dokładnie. W Przedsiębiorstwie Energetyki Cieplnej funkcjonuje od wielu lat wdrożony zintegrowany system zarządzania, oparty tak naprawdę o dwie normy, ISO 9001, czyli systemy zarządzania jakością, oraz ISO 14001, systemy zarządzania środowiskowego. W oparciu o te normy opracowane zostały w przedsiębiorstwie procedury i instrukcje, zgodnie z którymi postępujemy, o które się opieramy. Także wszystkie procesy zdefiniowane w obrębie Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej jak najbardziej wpisują się w posiadany system zarządzania.
Mhm.
A jeszcze dodam, że w tej chwili właśnie odebraliśmy, czy w tej chwili, kilka dni temu, w tamten czwartek odebrałam, miałam przyjemność odebrać certyfikat czystej produkcji nadawany przez Ministerstwo Gospodarki, więc tutaj też jakby to jest potwierdzenie tej jakości usług, które świadczymy, czyli również tego bezpośredniego wpływu na środowisko, który po prostu no, nasz jest jakby dużo mniejszy i nawet z racji, tutaj koledze przekażę też, czym się różni jakby ta właśnie niska emisja od wysokiej emisji, jeżeli chodzi o komin po prostu, tak?
Tak, na terenie Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej jest emitor czy komin o wysokości 120 metrów. My wprowadzając spaliny na takiej wysokości, umożliwiamy ich odpowiednie rozrzedzenie, rozcieńczenie.
Mhm.
A więc w momencie, gdy one opadną do poziomu gleby, czyli do poziomu ekspozycji człowieka, są one już mniej szkodliwe zdecydowanie dla naszego zdrowia.
Mhm, mhm.
Znaczy w mniejszym stężeniu już jakby to, że one, prawda, na 120 metrach są wprowadzane, potem następuje ich rozcieńczenie naturalne w ilości powietrza, są transponowane na duże odległości, w związku z tym ten opad jest znacznie mniejszy, jeżeli chodzi o stężenie takie jednostkowe na danym terenie. Natomiast jeżeli chodzi o tą niską emisję, no to niestety mamy niski wynos tych zanieczyszczeń i potem ten opad jest znacznie, znacznie bliżej miejsca wprowadzenia tych zanieczyszczeń, czyli dlatego mamy tą ekspozycję na poziomie tych do 2 metrów bardzo intensywną. Jeżeli ktoś znajduje się w okolicy pecu, tak, to niezależnie czy on jest 100 metrów od pecu, 500 metrów od pecu, nie będzie wyczuwalny na przykład ten smog, czy nawet jakikolwiek takie oddziaływanie, jeżeli chodzi o zapachowe, takie, które mamy, czy coś, co jest związane z pyłami, jakiś dyskomfort wdychania. Natomiast jak przechodzimy przez osiedle, wszystko jedno, czy domów wielorodzinnych, jednorodzinnych, gdzie widzimy te kominki na poziomie tych 4 do 4 metrów, czy 4 nawet i pół, tak, czy niżej. I przechodzimy i mamy tych emitorów kilka, tak, lub kilkanaście, no to po prostu niestety, ale tak, tylko czuć przede wszystkim dokładnie.
Nawet nie trzeba specjalnie wyobraźni uruchamiać, po prostu widać i czuć ten smog, tak?
Mhm.
On się unosi nad ziemią i wdychamy niestety to powietrze.
Bezpośrednio. Mhm.
Korzyści z korzystania z ciepła systemowego no są niezaprzeczalne. Państwo mówią tu i o ekologii, o wysokiej jakości świadczonych usług. To ciepło jest non-stop dostarczane w tym samym natężeniu. Nie ma problemu, że raz jest mniej, raz jest więcej. Natomiast jeśli chodzi o odbiorców, głównym kryterium i zachętą jakby do przyłączenia się do ciepła systemowego jest cena niestety.
Ta ekologia mniej działa na wyobraźnię niż to, ile zostanie danemu odbiorcy w portfelu. Jak wygląda cenowo dostarczanie ciepła ciepłem systemowym?
Też zapraszam na naszą stronę, tam jest kalkulator. Jeżeli wejdziemy w zakładkę oferta czy dla firm, czy oferta dla domu, można sobie zajrzeć do kalkulatora i tam w zależności od powierzchni będzie wyliczona ta różnica pomiędzy poszczególnymi źródłami dostarczanego ciepła, w zależności od paliwa. Tak, czy to jest gaz, czy to jest nasze ciepło systemowe, czy to jest olej, jeszcze w tej chwili też tam jest zamieszczony. I dwie taryfy są wyliczone dla odbiorcy, dla przedsiębiorstwa takiego, który odbiera więcej, czyli dla tego odbiorcy w postaci firmy jest troszeczkę inny ten model naliczania, właściwie algorytm. Ale powiem tak, jeszcze dla odbiorcy ciepła systemowego, dla mnie bardzo istotna jest w tej chwili chyba już na poziomie naszej jakości życia ten komfort i wygoda, tak, korzystania. Czyli przy cieple systemowym to tak jak tutaj w studiu. Mamy grzejnik, tylko sobie, prawda, odkręcamy termostat.
Ustawiamy temperaturę.
Tak, dokładnie i niczym się nie martwimy. Nie musimy się martwić, czy nam pompka się popsuje, czy tak w piecu akurat w najgorsze mrozy, czy jeżeli chodzi o paliwo jakiekolwiek, czy nam go zabraknie, czy nie zabraknie, czy będziemy musieli wyjść z domu gdzieś tam, prawda, z jakiegoś magazynku przynieść, czy wynieść popiół, jeżeli chodzi o paliwa stałe.
Ani gdzie wyrzucimy popiół
Więc tutaj ten komfort korzystania jest zupełnie inny. Szczególnie, że to w tych domkach, mi się wydaje, wielorodzinnych tutaj na dzielnicy Bloki, gdzie jeszcze właśnie mamy do czynienia z tym ciepłem takim pochodzącym z pieców takich tych starych węglowych, no to jeżeli tam już jednak no, nasze społeczeństwo ogólnie się starzeje, czyli myślę, że tak zakładam, nie mam pewności, ale myślę, że tutaj ten wiek mieszkańców też troszeczkę postępuje i chyba większą wygodą byłoby dla nich korzystanie właśnie z takiego ciepła, gdzie nie muszą tych czynności obsługowych wykonywać, prawda, jeżeli chodzi o źródło.
węglowych. Mhm. I wygodniejsze i bardziej bezpieczne, prawda?
Bezpieczne. A jeszcze dodatkowo też po raz kolejny zachęcam naszej strony, bo tam jest w aktualnościach znowu, wprowadziliśmy taką informację, bo są środki, którymi dysponuje już w tej chwili i narodowy, czyli NFOŚ i WFOŚ, które są dedykowane.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, tak? Mhm. I można uzyskać do 5000 zł na...
<clears throat> Tam są dwa programy. Jeden program to jest RYŚ, to jest dla budownictwa jednorodzinnego, a drugi program to jest Kawka.
Mhm.
On dopiero teraz, to jest druga edycja, on dopiero będzie wchodził, czyli na razie jest konkurs dla WFOŚ-ów, które będą potem dysponowały środkami, ale myślę, że od początku roku 2016, jeżeli ktoś by się tym interesował i miałby chęć przejść chociażby na ciepło systemowe, czy w ogóle na inne źródło, tak, w stosunku do tego, które ma teraz, no to warto się zainteresować. Tam są
W jaki sposób ta kawka mogłaby pomóc?
Kawka to jest program, w którym między innymi przewiduje się dofinansowanie do wymiany instalacji wewnętrznej, bo my jako PEC wykonujemy przyłącza, czyli do przyłącza, do węzła albo ewentualnie z węzłem, czyli wtedy jest nasz węzeł zasilania w ciepło w danym budynku.
Mhm. Mhm.
Natomiast już instalacja wewnętrzna, czyli grzejniki, rozprowadzenie instalacji wewnątrz budynku należy do jego właściciela. My już jakby tutaj tej części nie wykonujemy. I w związku z tym cały czas od lat był problem z właśnie, jeżeli chodzi o tych mieszkańców.
To jest ta bariera, prawda?
Tak, to jest ta bariera finansowa.
Osiedle, bloki, no, zamieszkują niezbyt zamożni mieszkańcy Ciechanowa i to jest ta bariera, bo jak ktoś ma założyć instalację grzewczą, to jest problem, to jest problem.
Tak. Mhm. To jest koszt. Mhm. Więc warto się tym zainteresować. Do tej pory to było tak, że to do miasta musiały wpłynąć wnioski o na przykład taką chęć, tak, od wspólnot na przykład, czy spółdzielni o chęć skorzystania z tego programu i to miasto jako jednostka samorządowa miało uprawnienia do występowania o te środki.
Mhm. Mhm.
Ale jeżeli, trudno powiedzieć, jak będzie w tej chwili w tej nowej kawce, bo być może wreszcie ktoś pomyśli i po prostu osoby fizyczne będą mogły, czy ewentualnie wspólnoty, czy spółdzielnie. Tak jak to zrobiono właśnie w tym programie RYŚ, czyli to jest dedykowane dla między innymi odbiorców indywidualnych, czyli osoby fizyczne mogą normalnie samodzielnie składać wnioski o dofinansowanie. Między innymi właśnie tam są przewidziane te, akurat jeżeli chodzi o instalacje wewnętrzne, z tego co kojarzę, też jest przewidziana dotacja, bo tam albo są dotacje, albo forma kredytu niskooprocentowanego. To zależy, ale to już każdy najlepiej jak sam się zapozna i to sobie może coś znajdzie dla siebie, to co go najbardziej interesuje.
Przypomnijmy adres strony, na której te wszystkie informacje można uzyskać.
www.pecciechanow.pl.
Bez polskich znaków oczywiście, www.pecciechanow.pl.
Tak.
Pani prezes, ile w tej chwili macie odbiorców i ile jeszcze w stanie jesteście przyjąć, tak żeby cały system był wydolny?
Jeszcze mamy zapas, w tej chwili mamy moc zamówioną 80 MW, 80 z jakimś tam małym ogonkiem, a mamy do dyspozycji 106 MW, więc ten zapas jeszcze mamy. Zresztą powiem tak, jeżeli my będziemy w perspektywie mieli jakiegoś nawet większego odbiorcę, załóżmy przemysłowego, mamy też w planach nowe inwestycje, czyli rozbudowę źródła. Może to być jakby ukierunkowane na zwiększenie mocy, a może to być jakby na ustabilizowanie tej mocy i zapewnienie jej przynajmniej na tym poziomie 80%.
Znaczy 80 megawatów.
Mhm.
Dlatego, bo jeszcze trzeba pamiętać o tym, że cały czas mamy te programy termomodernizacji, więc to jest tak, że nowe przyłącza nam dochodzą, prawda, nowe moce nam przychodzą, ale jednocześnie są moce ograniczane rokrocznie.
Zmniejsza się zużycie w tych blokach, które są ocieplane.
Tak, czyli wspólnoty, spółdzielnie zgłaszają zmniejszenia mocy z roku na rok, więc ten bilans, on jest taki w miarę stabilny, bym powiedziała, rok do roku. Tam się troszeczkę nam tych megawatów dodaje, ale to naprawdę jeszcze tego zapasu mamy sporo.
Mhm. Wspomniała tutaj Pani o budownictwie wielorodzinnym, szczególnie dzielnica Bloki jest taką białą plamą na mapie <laughs> PEC-u,
No tak nie do końca, ale byśmy chcieli jeszcze tak.
bo część jest przyłączonych bloków, prawda?
Tak, część jest.
Mhm.
Dlatego łatwość przyłączenia jest o tyle taka bezproblemowa, że nie musimy budować jakichś długich przyłączy, po prostu mamy tu sieć, do której się można przyłączyć, bo mamy takie obszary Ciechanowa, gdzie niestety nie są pokryte naszą siecią. No i tak, no na przykład tutaj Podzamcze, tak, te okolice tutaj od strony Gostkowskiej, to są takie, bym powiedziała, tereny dedykowane też rozwojowi tego budownictwa jednorodzinnego, więc no, w budownictwie jednorodzinnym raczej ciepło systemowe nie znajduje tutaj zastosowania, aczkolwiek też mamy podłączone budynki jednorodzinne, ale w tych strefach właśnie, gdzie jest pokrycie siecią.
Na przykład jakie to są? Mhm. No właśnie. Mhm.
Natomiast budowa sieci tylko pod kątem zasilania budownictwa jednorodzinnego, no troszeczkę pod kątem, jeżeli chodzi o ekonomię, nie miałaby racji bytu. Natomiast tam, gdzie mamy gdzieś takie mieszane budownictwo jednorodzinne, wielorodzinne, to wtedy takie przypadki mamy, że mamy przyłączone też budynki jednorodzinne czy jakieś bliźniaki.
Właścicieli domków jednorodzinnych no namawiamy do skorzystania z innych programów, które Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska ma do dyspozycji. Można skorzystać z dofinansowania, na przykład do wymiany pieca z węglowego na gazowy, który jest bardziej ekologiczny. No cóż, wszelkie informacje, miejmy nadzieję, że Państwa zainteresowaliśmy ciepłem systemowym i zachęciliśmy do tego, żeby się do tego ciepła systemowego przyłączać. Jest szansa na zwrot dużej części poniesionych kosztów, jest szansa na uzyskanie interesującego, korzystnego kredytu, a korzyści ekologiczne no są, tak jest,
Dla naszego zdrowia przede wszystkim, bo ochrona środowiska to trzeba pamiętać to, że to jest ochrona zdrowia i życia człowieka, tak, w tym środowisku.
ochrona naszego zdrowia.
I raczej tak powinno się rozumieć między innymi też ochronę powietrza i ochronę środowiska jako taką.
Jeszcze na sam koniec zadam pytanie panu Piotrowi Rogozińskiemu, specjalista do spraw ochrony środowiska. Przypomnę, jak to jest z tym powietrzem w Ciechanowie? Czy jest tragedia, czy jest całkiem dobre?
To znaczy,
Podejrzewam, że sytuacja się zmienia w zależności od pory roku.
oczywiście, że tak. W momencie, gdy przychodzi sezon grzewczy, ta niska emisja zdecydowanie nabiera na sile. W tym miejscu myślę, że warto było przywołać uchwałę Sejmiku Województwa Mazowieckiego z roku 2013 w sprawie programu ochrony powietrza dla strefy mazowieckiej. Otóż w Ciechanowie w strefie przekroczeń stężenia pyłu PM10 mieszka około 34 tysiące mieszkańców. Jest to teren o powierzchni ponad 500 hektarów. Tutaj już choćby z tego powodu widać, jakie znaczenie ma zagadnienie niskiej emisji, prawda? Które, tak jak podkreślam, nasila się w okresie zimowym, czyli wtedy, kiedy uruchamiamy nasze lokalne, można powiedzieć, kotłownie węglowe, czy też inne kotłownie na paliwo stałe.
Mhm. Czyli te wszystkie parametry, te wskaźniki niestety niekorzystnie skaczą w momencie uruchomienia tych pieców.
Zdecydowanie, zdecydowanie. Tak, tak.
Jeszcze tylko dopowiem, że problemem jest to, że o ile właśnie w dużych aglomeracjach mamy obowiązek jako państwo robić pomiary ciągłe, czyli monitoring ciągły i tam jest z godziny na godzinę razem z prognozą właściwie i alertami, jeżeli chodzi o mieszkańców, czyli że na przykład do 2 godzin, prawda, czy kobiety w ciąży, czy dzieci, czy chorzy na astmę nie powinni przebywać w jakimś tam rejonie.
Mhm.
O tyle na przykład jeżeli chodzi o mniejsze miejscowości, to są monitoring okresowy, czyli mamy dane z okresu na przykład zimowego, prawda, z tych sezonów, natomiast nie mamy tego monitoringu stałego, więc też tak trudno jest ocenić. Wiemy, że benzoalfa-piren, wiemy, że PM10, a tak naprawdę no, mogą to być jeszcze inne zanieczyszczenia.
Co więcej, to nie wiemy. Dokładnie.
Tak.
Moi drodzy słuchacze, szanujmy swoje zdrowie, szanujmy środowisko, przyłączajmy się do PEC-u. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Przypomnę, że moim i Państwa gościem w czwartkowej edycji audycji Gość Dnia była pani Małgorzata Niestępska, prezes Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Ciechanowie oraz pan Piotr Rogoziński, specjalista do spraw ochrony środowiska. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy uprzejmie.
Dziękuję.
Powtórka naszej rozmowy dzisiaj o godzinie 22:30, natomiast na ostatniego w tym tygodniu gościa dnia zapraszam Państwa już jutro o 13:10. Do usłyszenia, Edyta Szewczyk.